But jeden osiem osiem dziewięć firma Axel. Model jeden osiem osiem dziewięć od firmy Axel to ciekawy pantofelek na nowej podeszwie, takiej traktorowatej, rozchodzącej się do tyłu, troszkę przypomina-, przypominającym koturnę. Tył około trzech centymetrów, usztywniony zapiętek, dzięki temu nasz chód jest, e, bardziej prawidłowy. E, dużą zaletą tego buta jest przód. E, u pacjentek, które na przykład mają palce młotkowate, czyli wystające te kości na palcach, e, często czułanka ucier-, ocierają wierzch, e, właśnie stopy i dochodzi do otarć. Tutaj natomiast, e, jest zainstalowany elastyczny materiał, który pracuje razem ze stopą, więc nie ma takiego ryzyka, że będzie nas coś, o-, coś ocierało. Producent zastosował tutaj też takie ukryte rozcięcie. Pod tym rozcięciem jest zainstalowana gumeczka. Jeżeli ta tęgość okaże się za mała, możemy tutaj przeciąć delikatnie to rozcięcie, abyśmy mogli troszeczkę zwiększyć tęgość sobie tego buta. W środku zamontowana jest, e, dosyć wygodna wkładka, e, profilaktyczna, odciążająca mocno tutaj śródstopie. But nieco jest troszeczkę podwyższony, e, dlatego aby zwiększyć komfort chodzenia w tym bucie, jest zainstalowana taka poduszeczka pod śródstopiem, która super amortyzuje tą część, e, stopy. Dlatego, e, pacjentki, które mają, klientki, które mają, e, duże przeciążenie tego śródstopia, e, będą czuły się bardziej komfortowo w tym rozwiązaniu. Natomiast sam but jest tęgości około H, schodzi nam się do przodu, więc jeżeli ktoś ma bardzo szerokie przodostopie, nie polecałabym tego, e, modelu. Natomiast u pozostałych, e, klientek warto zwrócić uwagę na ten but. E, bucik jest w kolorze, hmm, beżowym, takim ciemno-beżowym.